Piotr Zatchij, ekspert LPG. Odpowiadamy na kolejne pytania naszych widzów. Dlaczego nie montujecie LPG tak, żeby wszystko ukryć? No to też fajne pytanie. Postaram się jakoś Wam to rozwiać szybko i na temat. Oczywiście tak, są takie firmy, które montują, ukrywają pod pokrywami, gdzieś w nadkolach, w zderzakach, tutaj mówię pod przednimi zderzakami reduktory mocno ukryte. My wychodzimy z założenia, że oczywiście tam, gdzie się da to ukryć, jest później łatwy dostęp do tego, tak. Natomiast później, jeżeli będziemy wykonywali jakiś serwis albo będziemy musieli Państwo jakiś serwis zrobić, nawet jeżeli, nie wiem, uszkodzi się wtryskiwacz, a umieścimy go pod kolektorem ssącym, na przykład w BMW sześciocylindrowej rzędówce, będzie pięknie, rewelacyjnie wyglądał, natomiast do jego sprawdzenia i do jego wyjęcia będziemy musieli znów zdjąć kolektor, czyli mamy, proszę mi uwierzyć, kolejne 5 godzin roboty z wyjęciem i ponownym włożeniem kolektora. Dlatego ja wychodzę z założenia i tutaj nasi wszyscy chłopcy robią instalacje bardzo schludnie, fajnie, ale staramy się nie wciskać na siłę wszystkich elementów tak, żeby w ogóle ich nie było widać. Dlatego, że później niestety odbija się to czkawką dla nas i dla Was, bo te koszty no, będziemy też częściowo chcieli na klientów przerzucać, bo ukrywanie tak rewelacyjnej instalacji na życzenie klienta powoduje później przy jakichkolwiek serwisach czy naprawach generuje wysokie koszty. Dlatego ja jestem przekonania, że coś musi być zrobione ładnie, schludnie, ale też musi być do tego dostęp. Tak, żeby nie trzeba było, podam przykład, tak jak w silniku Audi, żeby zrobić rozrząd, trzeba wyjąć silnik, rozebrać cały przód, wyjąć silnik, żeby mieć rozrząd, który super ustawiony jest gdzie? Między skrzynią a silnikiem. Dlatego my unikamy takich rzeczy, może porównanie troszeczkę z innej beczki, ale my unikamy superowego i idealnego chowania wszystkich elementów, tak żeby było w cudzysłowie ładnie, ale w ogóle bez zerowego dostępu.